Cześć, witam Was w nowym vlogu, a tak właśnie wyglądały nasze pierwsze poranki w nowym domu, czyli byliśmy ugniatani od rana przez kotka. Ten dzień już od rana zaskoczył nas śniegiem, więc wiedzieliśmy, że będzie on raczej domowy. Było bardzo dużo miziania kiciów. A później Dawid zrobił nam mały koncert na pianinku. I jeszcze więcej kotków. Dla mnie był to też dzień pichcenia, więc postanowiłam zrobić ziemniaczki pieczone z przyprawami z dodatkiem sera twarogowego. Tutaj już przepyszny efekt finalny. No i oczywiście nie mogło zabraknąć pięknego zachodu słońca.